Hej, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem LegioN, a to będzie nowy odcinek z takiej troszeczkę nowej serii, troszeczkę inny schemat vlogów, z którym jest Xazax dzisiaj z nami. Witam.
Siemanko, witam bardzo serdecznie wszystkich widzów Legiona.
Witam, witam, siemanko. Słuchaj, to będzie...
No i ciebie, LegioN, też.
Ja również cię witam. Nowy schemat troszeczkę na moim kanale. Jak widzicie, troszeczkę nowa scena, nowy format, e, odcinek na miarę vloga, na miarę wyrażania naszych opinii na temat naszych pogadanek po prostu. Jako że ostatnim gorącym tematem na scenie Diablo były, be, są, można powiedzieć, beta testy Nekromanty, no postanowiliśmy, że sobie troszeczkę o nim pogadamy, o samych beta testach, o, o, wyrazimy własną opinię na temat Nekromanty, co nam się podoba, co ewentualnie możemy od siebie dodać, rozumiecie, takie tego typu rzeczy. Um, no i dobra, tak jak widzimy, beta testy Nekromantów już wkrótce. Blizzard niedawno zapowiedział na swojej stronie, że będzie wysyłał zaproszenia na zamkniętą betę, gdzie wybrańcy będą mogli sobie pograć. No i my tutaj z Xazaxem będziemy liczyć może na jakieś takie krótkie zaproszenie.
No, wydaje mi się, że nie powinno być to żadnym problemem. Tym bardziej, że to są jako chyba, jed-, chyba, chyba nawet pierwsze zaproszenia do beta testów, gdzie brane jest pod uwagę e, czas spędzony w grze, bo tutaj jest jako jeden z tych tych.
Tak, tak, z tego.
No oczywiście jest troszeczkę farta trzeba mieć, specyfikacje komputera są też ważne, tam różne, bo Blizzard pewnie będzie chciał mieć trochę słabszych komputerów sprawdzić, trochę tych ze średniej półki, żeby to różne konfiguracje były.
Mhm.
No i czas spędzony w grze jest jednym z czynników, czyli powiedzmy, że mamy dosyć dużą szansę, tak? <laughs>
No, to jeszcze nie wiadomo tak dokładnie jak, jak to oni będą rozpatrywać, no ale w każdym razie czas spędzony na grze będzie jednym właśnie z takich czynników, które będą zależeć od tego, czy dane zaproszenie po prostu dostaniemy. No i co tu jest napisane? Wkrótce roześlemy po świecie zaproszenia do zamkniętych beta testów. Jeżeli zostaniecie zaproszeni, oczywiście będzie, przyjdzie to drogą mailową. Mail oczywiście będzie brany pod uwagę, przy, który jest połączony z waszym kontem Battle kropka net, tam gdzie macie Diablo, bla bla bla, takie rzeczy.
E, bla, bla, bla. Pamiętajcie, że prace nad nekromantami i pozostałymi elementami aktualizacji dwa-, aktualizacji dwa sześć zero, to trzeba wspomnieć, ak-, e, nekromanta trafi z patchem na serwery. To nie będzie tak, że, e, nekromanta to będzie tak jakby patch, który po prostu będziecie kupywać, tylko to wszystko, ten nekromanta i wszystkie te rzeczy z nim związane będzie normalnie do-, e, wrzucane jako patch dwa sześć zero na serwery. Tylko po prostu, żeby mieć do niego dostęp, trzeba będzie to wykupić. No coś chciałeś powiedzieć, Xazax, mów śmiało.
E, Chodzi o to po prostu, że cały patch dwa sześć zero będzie zawierał e, no, całą tam powiedzmy masę według Blizzarda tych rzeczy, czyli na przykład te challenge rifty jakieś, jakieś tam pierdoły, to co było zapowiadane na BlizzConie, nie wiadomo jaką część tego to było zapowiadane na BlizzConie, ale jakąś część tego i oprócz tego właśnie będzie ten Nekromanta, który jeżeli będziecie chcieli nim pograć, to trzeba będzie go kupić.
No dokładnie tak. Poniżej...
Chyba że będziecie mogli go przetestować właśnie w beta testach tej aktualizacji dwa sześć zero, to będziecie mogli go sobie sprawdzić na P S T, jeżeli zostaniecie wybrani. Tak to mniej więcej będzie wyglądało.
To tak, troszeczkę to będzie właśnie inaczej działało niż samo P S T, że wchodzicie i każdy ma dostęp do patcha.
Tak, znaczy się do patcha będzie miał każdy dostęp, ale do Nekromanty tylko ci wybrani. Tak to będzie mniej więcej wyglądało.
Tak, to, tak można to nazwać, troszeczkę to tak śmiesznie brzmi, no ale...
No.
Yy, tak, tak to już jest, taka polityka, taka polityka Blizzarda, nie?
Dokładnie. I trzeba też...
Że po prostu konkretne testy chcą zrobić, bo to będzie jednak płatny kon-, płatny content, że tak można nazwać, bo nowa postać no, wnosi nowy content, tak można powiedzieć.
Tak, dokładnie.
Yy, no i chcą jednak, chcą jednak to, żeby to było przetestowane no, rze-, rzetelnie. No i jak wziąć udział w beta testach? No to po prostu musi, tak jak już wspomnieliśmy, oprócz tych godzin musimy wejść po prostu sobie na maila, zalogować na konto Battle kropka netu, no i w opcjach beta testera po prostu zaznaczyć, że jesteśmy zainteresowana, zainteresowani beta testami z Diablo. I po prostu tyle. Zahaczamy.
Warto to, warto też wspomnieć, że ten Nekromanta będzie, ta, ta beta będzie tak jakby z kilku faz się składała, bo na początku dostaniemy gołego Nekromantę bez setów na przykład. Będziemy testować głównie umiejętności, jak to wszystko działa na powiedzmy tych niższych poziomach trudności, czy w kampanii.
Mhm.
Będziemy oglądać sobie przerywniki filmowe, być może. E, Będziemy sprawdzać, podejrzewam, że tu w tej fazie będzie głównie chodziło o to, jak efekty, animacje wygląd-, działają na danych konfiguracjach sprzętowych, żeby jak najwięcej wykluczyć jakiś ścięć, jakiś za-, zacięć, tak jak to miało miejsce na przykład na BlizzConie. Nie wiem, czy widziałeś ten pierwszy stream z Nekromanty, gdzie ten wybuch zwłok powodował naprawdę solidne przycięcie gry.
Tak, to sobie wyobraź, yy, na naprawdę wysokim poziomie Greater Rifta, jak się s-, Zbierze naprawdę dużą grupę przeciwników.
Dokładnie. I czterech nekromantów na przykład.
I czterech nekromantów, czy nawet, nawet jeden. Podejrzewam, że nawet jeden dobrze zbufowany, jak pierdyknie taką nową, to gra stanie na dobre dwie minuty.
Dokładnie.
No, także trzeba...
Tam jeszcze była, tam jeszcze, tam jeszcze był ten skill, gdzie te wszystkie szkielety wychodzą z ziemi w pewnym momencie. Nie wiem, czy pamiętasz, on był chyba na jakimś gifie czy na czymś, no to jak to zaczną nawalać wszyscy.
Tak, tak.
Dlatego to właśnie w tej pierwszej fazie będzie chodziło o to, o to, o takie testy. Później, jak wiadomo, balansowe będą wprowadzać nowe przedmioty, sety i tak dalej. I to podejrzewam troszeczkę potrwa, tak więc kontentu będziemy dla was mieli dużo z, tych, z, tych, z tego nekromanty. Wiadomo, na początku sobie jakieś tam buildy bez przedmiotów porobimy, takie tam pierdoły, a później już tak, z żółtych itemów.
Z żółtych itemów po prostu, nie? Żeby sprawdzić, jak umiejętności po prostu działają. <clears throat>
Dokładnie.
E,
Obstawiam, że będzie dużo zabawy.
to na pewno. <laughs> Warto jest uaktualnić sobie preferencje na koncie, to znaczy jeżeli mieliście na przykład zmianę karty graficznej, zmianę jakiegoś tam podzespołu, pamiętajcie, żeby po prostu przed tymi, warto nawet teraz, po obejrzeniu tego filmiku, po prostu wejdźcie sobie na konto i uaktualnijcie swoje peryferia komputerowe na stronie, tam macie po prostu taki jeden pliczek do ściągnięcia, ściągacie go na, ściągacie go na kompa, e, on wam szczytuje wszystkie wasze podzespoły, wszystkie wasze te, e, wszystkie urządzenia na komputerze i po prostu uaktualnijcie to sobie, wyślijcie na swój profil jeszcze raz. No, na pewno wiele z was tego nie zrobiło, podejrzewam. Sam tego nie zrobiłem, dlatego o tym mówię.
Tak.
Em, krótkie...
Dokładnie.
F- no mów, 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 mów.
Teraz, no, teraz um, kwestia beta testy nekromantów już wkrótce.
Mów, mów śmiało.
Z, e, znając Blizzarda, Blizzard już ma taką tradycję, że wkrótce to wiadomo u nich znaczy e, od dwóch lat do pięciu.
Tak.
Um, ale nie wiem, czy zauważyliście, ale ostatnimi czasy Blizzard już tak się nie obija, jeżeli chodzi o te, ten, i to, to ten, te, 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 ta, ta ich ta legendarny tekst Sun już troszeczkę odszedł w niepamięć, bo te rzeczy bardzo szybko się pojawiają w różnych grach i tutaj znów, znowu jeżeli chodzi o płatny content i o testowanie go, no to wydaje mi się, że dostaniemy go naprawdę już wkrótce.
<laughs> Mhm.
Tak kurczę, nie wiem, no myślę dwa tygodnie być może.
No, tak w przeciągu dwóch tygodni mo- mogą rozdawać.
Tak, możemy się spodziewać, że gdzieś to około będzie za dwa tygodnie. No i powiem Ci, że naprawdę nie mogę się doczekać. Ma, dawno nie byłem tak podekscytowany czymkolwiek związanym z Diablo, no bo te sezony to już troszeczkę u mnie tak powiedzmy się wypaliły, ale to naprawdę będę mm, będę, będę, będę cisł.
To jest bardzo dobre pytanie, które zostało zadane podczas, em, nie wiem, jakiegoś tam wywiadu. Jaka część gry będzie dostępna w becie? Gracze, którzy wezmą udział, będą mieli dostęp do wszystkich zdolności nekromanty
Tak, to jest super właśnie.
oraz pozostałej zawartości aktualizacji dwa sześć zero. Czyli podejrzewam, że do testów dwa sześć zero to właśnie będą te zaproszenia wysłane.
Bo je...
Em, ja się bałem, że oni nam będą te testy właśnie dawać w takich fazach, jak były pierwsza ta faza, ta blisko nowa, że te kilka skilli i ta, i, i, i ta taka mapka, później ta faza z tym takim, e, z tym, co oni grali na tym, e, Community Summicie, czyli, e, ten melee Nekromanta i będziemy dostawać takie małe paczki tych umiejętności, update'y, a tymczasem miło się zaskoczyłem, że będziemy mieli wszystkie skille i wszystkie runy. No to, to super według mnie. No o, oczywiście to będzie zmieniane, tak, w trakcie tam tych testów na pewno.
Hmm.
No nie...
Tu jest napisane, że nowe przedmioty tylko legendarne i elementy setów będą dodawane stopniowo. A Nekro jako Nekro będziemy mieli od razu całego.
Aha.
Czyli skille, runy będziemy mogli testować prawdopodobnie od razu wszystkie.
No, no to super.
Z tym, że no wiadomo, wraz z upływem czasu ewentualnie mogą następywać różnego rodzaju buffy, umiejętności, nerfy. Standardowo, nie? Żeby to jakoś zbalansować.
Tak, a później już to sezon, tak, więc my już jesteśmy przyzwyczajeni do tego.
Tak, a, a podejrzewam, że dalej to już wiecie, jak to będzie <laughs> wyglądało z tym nekromantą.
<laughs> Dokładnie.
Dobra.
Znaczy, później meta będzie się składała z czterech nekromantów w ogóle, bo nikt niczym innym nie będzie chciał grać, nie?
<laughs> Tak. Jak długo będą trwać beta testy? Nieokreślona jest data zakończenia testów nekromanty. Prawda, nie wiem, ile ona może trwać. Z dwa tygodnie ta beta? Do miesiąca?
Nie, no co ty, nie, dużo dłużej, dużo dłużej.
Jeszcze dłużej?
Ja obstawiam s-, bardzo dużo dłużej. Ja myślę, że to będzie naprawdę długo trwało. Nie wiem, czy pamiętasz, ile trwał, e, beta, e, patcha dwa zero, czyli beta jakby Reaper of Souls. Znaczy nie, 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 nie samego Reaper of Souls, ale samego patcha dwa zero do, przed Reaper of Souls jeszcze.
Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, ile trwała, przypomnij.
Bardzo długo, naprawdę. No nie, kurczę, no z dwa miesiące przynajmniej.
To było, to był patch z krzyżowcem.
Nie, nie.
Nie? Jeszcze nie?
E, to tam nie było krzyżowca, to była ta jakby ta wersja z Reaper of Souls, ale jeszcze bez Reaper of Souls, o tak.
Aha, ten, no dobra, dobra, to już wiem, o którym etapie mówisz, ale nie wiem, nie wiem.
No bardzo długo, a tutaj sprawa jest taka, że ona naprawdę...
Dobra, yy, tu jest jeszcze bardzo to fajne pytanie. Czy będą otwarte beta testy? Aby zapewnić sobie bardzo ukierunkowane uwagi oraz bezproblemowy przebieg procesów testowania, beta testy nekromantów będą przeznaczone tylko i wyłącznie dla zaproszonych członków społeczności.
Tak, czyli to będzie zamknięta beta mimo wszystko.
Zgadza się. Czy obowiązuje umowa o poufności N D A? Nie. Umowa
Czyli dla nas zarąbiście. <laughs>
nie, nie będzie. Umo- uczestników beta testów, nekromantów nie obowiązuje umowa o poufności. Możecie robić, co tylko dusza zapragnie. Publikować zrzuty ekranu, transmitować, hashtag screen, streamy.
Będziemy mogli to bez problemu streamować, jeżeli, tak jak mówię, dojdzie do tego, że dostęp dostaniemy, to spodziewajcie się wszelkiego rodzaju nagrań z tej bety, wszelkiego rodzaju streamów z tej bety.
Streamów.
Eee, no i co jeszcze? Chyba tyle, co możemy robić, nie? <laughs> Z tej, z tej bety.
E, stream, no zobaczymy, może jakieś, e, nie wiem, co w sumie jeszcze możemy robić. Streamy, nagrania, no możemy jakieś prace swoje robić.
Chyba tyle. Transmitować, <clears throat> transmitować na żywo swoje gry albo nagrywać materiały wideo z opiniami. To jest bardzo istotne.
O!
Aż możemy wyrazić własną opinię na temat Nekromanty.
Tak, tak, nikt nam nie będzie mógł jej usunąć.
Pamiętajcie, pamiętajcie tylko, że wersja beta gry nie jest produktem gotowym. Prosimy o cierpliwość w przypadku błędów, <laughs> nieprawidłowo wyświetlanej grafiki lub innych problemów z grą.
Tak, tak, tak.
Także Blizzard się zabezpieczył od razu, wstawiając tego typu zdanie i tak dalej.
Mhm.
Czy, czy, dobra, i to jest jeszcze o Macach. Czy użytkownicy komputerów Mac będą mogli wziąć udział w beta testach? Tak, będą mogli. Także jeżeli jesteście użytkownikami Maca, spodziewajcie się zaproszenia. No i co? Chyba o beta testach tyle, co można tu powiedzieć. Mm.
Teraz powiedz mi, jak widzisz cenę? Bo ja ci powiem, że ja miałem opinię swoją, że tak około dziesięć euro, ale tak sobie pomyślałem, że jednak to może być troszeczkę więcej.
Cenę. Ja stawiam dwadzieścia euro, ale to stawiam. Jeżeli to od razu mówię, bo jest bardzo dużo osób, które, które, którzy się mnie na, na streamie pytają, ile będzie ten euro, ile ten będzie nekro kosztował, ile stawiasz? No to ja od razu mówię, stawiam w granicach piętnastu do dwudziestu euro za tego nekromantę.
Tak, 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 bo wiesz co, to jest coś, co naprawdę wymaga troszeczkę pracy od nich. Ja tak, wiesz, porównywałem to do mikropłatności z StarCrafta, do mikropłatności z innych gier, ale jednak te mikropłatności to są, wiesz, taki jednorazowy skin, który jest zrobiony raz, model wykonany i gra gitara, dawaj, teraz se kopiujemy hajs, nie?
Mhm.
Ale tutaj, no oczywiście ca-, ca-, cały koncept postaci, backstory, wstawki do kampanii, voice line, no ca-, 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 cały głos trzeba podłożyć, wszystkie umiejętności zaprojektować, sety zaprojektować, u-, e, itemy zaprojektować, to wszystko musi mieć swoje modele trzy D, naprawdę jest tego troszeczkę.
No, no właśnie, chodzi tu głównie, no, no więcej, więcej jak dziesięć euro. To więcej jak dziesięć euro to będzie na bank kosztować.
No, więcej, więcej.
piętnaście, dwadzieścia, a nawet dwadzieścia pięć euro bym postawił. Już niech będzie, do dwudziestu pięciu euro. A tak czy tak myślę, że e, osoby, które naprawdę będą chciały tę nekromantą pograć, które naprawdę grają w Diablo, to bez znaczenia i jaka ta cena będzie, i tak go kupią. Oczywiście Blizzard też ma swój rozum i nie rzuci ceny stu euro, tak?
Dokładnie.
Żeby ten dodatek nie może przekraczać wartości całej gry. To, by, to jest jakaś, wiecie, część, tak?
Dokładnie, tak więc
Yy, więc podejrzewam tak czy tak, kto, kto będzie chciał kupić, to na pewno kupi.
A ile teraz kosztuje tak z ciekawości Diablo na Battle kropka necie z dodatkiem? Gdzieś tam była taka.
No nie wiem, co tam możesz zobaczyć. E, następna rzecz, e, taka, ile mamy czasu?
No teraz luknę.
Mamy piętnaście minut. To będzie jeszcze szybciutko, tak żeby nie przeciągać. Szybciutko sobie jeszcze pogadamy o samym nekromancie, słuchaj. E, było z, był taki meeting w Ameryce, e, gdzie bardzo duża ilość e, ludzi ze społeczności została po prostu zaproszonych, tak?
Tak.
Czy każdy, kto chciał, mógł pojechać?
Tak.
Chyba zaproszeni tylko.
Nie, tylko zaproszeni to byli.
No dobra, no i tam zostało, no z Polski Rivit był zaproszony, z Ameryki tam było kilka, naprawdę dużo osób zaproszonych. No i wyciągnęli od deweloperów pewne informacje odnośnie, e, odnośnie nekromanty. Nie będę tu, nie będziemy tutaj w filmiku e, ich po prostu ko-, tak jakby kopiować, tak? Tylko po prostu rzucimy sobie szybko okiem, tak? Co ten nekromanta będzie potrafił? No będzie miał na pewno cztery sety, każdy set będzie polegał no, na czym innym, tak? <laughs> Dziwne, żeby sety pole-, dwa sety polegały na tym samym. Będzie set oparty na krwi, set oparty na kościach, na umiejętności kościstych, na przywołańcach oraz na manipulowania zwłokami, czyli typu wybuch zwłok, ożywienie i tak dalej.
Mhm.
No i dobra, co o tych możemy, mm, co możemy o tych zwłokach powiedzieć? Zwłoki będzie można tak, na pewno wybuch rozwalić, eksplodować, które będą zadawać damage.
Tak, to jest stara dobra znajomość, z, z, znajomość, stara dobra umiejętność znajoma z Diablo dwa.
Zwłoki będzie można ożywić, będzie przeciwnik będzie, którego zabijemy, będziemy mogli go ożywić z powrotem. Jedna rzecz, w Diablo dwa mieliśmy go na cały czas, w Diablo trójce ożywiony przeciwnik będzie na czas określony.
A nie było przypadkiem w Diablo dwa na trzysta sześćdziesiąt sekund, jakoś tak? Że on był po prostu na bardzo długo, on był, mi się wydaje, że on był na bardzo długo ożywiony, jeżeli chodzi o ożywienie zwłok, pamiętaj, ożywienie stwora, to chyba się nazywało Animate Dead bodajże, to on chyba był na określony czas, ale ten określony czas był długi i mogliśmy sobie, i mogliśmy sobie, i mogliśmy sobie przez, przez akty przejść i wybrać sobie stwory, które chcieliśmy sobie wskrzesić przed walką z bossem.
Nie, chyba nie. Tak. Wskrzeszałeś be-, bezpośrednio przy-, no mów, mów, przepraszam, wszedłem.
Takie coś pa-, pamiętam, że się, że się praktykowało przynajmniej na moim casualowym poziomie. Yy, a tutaj chodziło o to, że będzie to krótki czas, czyli podczas, e, walki na przykład przyzwiesz sobie na powiedzmy dziesięć piętnaście sekund, że wiesz, on będzie mm, zadawał jakieś tam obrażenia, a, a nie, nie będziesz mógł sobie po prostu wybierać, wiesz, stworów z różnych aktów, żeby za tobą biegały, nie? Chyba o to chodziło dokładnie.
No tak, te wskrzeszenie jest po prostu chwilowe tutaj. Naprawdę chwilowe w porównaniu do, mm, do tego wskrzeszenia w Diablo dwa.
Tak.
Yy, no i co? I ten zwłoki będą dawać nekromancie zasób, ogólnie rzecz biorąc.
Tak, to będzie jeden z trzech zasobów.
Yy, Zasób będzie jeden u nek- u nekromanty chyba.
Nie, zasobem będą zwłoki, zasobem będzie ta esencja jakaś tam, ta kula po prawej.
On będzie... Tak, no to ja mówię, mówię właśnie o tej esencji. Żeby nekromancie się ta esencja nie będzie regenerować, jak to jest w przypadku na przykład czarodzieja, ona będzie stać po prostu w miejscu, ona nie będzie spadać, ona nie będzie regenerować się, ani nie będzie umiejętności, które będą generować tą, ten zasób. Żeby ten zasób po prostu odnowić, trzeba będzie wyssać go z, ze zwłok. Ze zwłok wysysamy esencję i dzięki temu mamy zasób u nekromanty. Tak to będzie wyglądało. No i co jeszcze możesz o zwłokach powiedzieć? Chyba tyle.
O zwłokach, no, no to będzie, tak jak, tak jak mówię, jeden, jeden z zasobów nekromanty, bo on będzie korzystał właśnie z tej swojej esencji, z tych zwłok, no i niektóre skille będą oparte o jego życie. Nie wiem, czy wiesz o tym,
Mm, tak, słyszałem, słyszałem.
jego H P. Tak więc na hardkorze te umiejętności chyba nie będą praktykowane za bardzo, chociaż wiadomo, zobaczymy, co to będą za sety, jak one będą działać, jakie będą te legendarki, wiesz.
Tak. No właśnie, no właśnie nie,
Może będzie le-, legendarka, która sprawi, że nie będzie używało tego zasobu, a będzie używało tego zasobu na przykład, nie?
nie znamy, nie właśnie nie znamy tych setów, nie? To w każdej postaci sety są najbardziej kluczowym elementem budowania buildów, także podejrzewam, że zarówno tutaj u nekromanty, no sety będą bazować no, na najmocniejszych buildach, prawda?
Dokładnie.
Ym, golem, słuchaj, przejdziemy sobie teraz do golema. Golem będzie umiejętnością u nekromanty. Będzie można sobie przywołać golema. No i jak to w Diablo dwa mieliśmy, mogliśmy sobie po prostu golemów przywołać kilka rodzajów. Tutaj będzie przy, do przywołania jeden golem.
Mhm.
Znaczy w Diablo dwa też przywoła, przywołowy, przywoływaliśmy jedne, jednego golema, ale mogliśmy sobie wybrać, jaki to będzie golem. Tutaj tak samo przywołujemy golema i on będzie miał pięć run. Każda runa będzie dawała temu golemowi jakąś tam umiejętność i każdy...
Znaczy to będą, to będą po prostu inne golemy pod runami, po prostu.
Inne golemy, no po prostu, nie? Inne golemy i skopiowany będzie tylko model, yy, znaczy model, pomysł krwawego golema, tak? W Diablo dwa mieliśmy krwawego golema yy, i tutaj krwawy golem to będzie jedna z run golema, ogólnie rzecz biorąc.
Tak. Tak, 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 tak.
A pozostałe runy będą całkowicie inne, jeżeli chodzi właśnie.
No i to, to mnie, to mnie ciekawi właśnie. Ciekawe, czy będzie... Czekaj, kościany był w Diablo dwa? Nie.
E, żelaznego golema mieliśmy w dwójce, ognistego, gliniany, żelazny, piaskowy.
Nie. Glinianego. Glinianego.
E, nie, czekaj.
Piaskowy? Piaskowego nie pamiętam.
Nie, gliniany, to był gliniany, tak.
Tak, ten pierwszy to był gliniany, później był właśnie...
Żelazny.
Yy, nie, później był ten krwawy, później był żelazny, a później był ognisty.
Tak, cztery golemy były.
Tak, cztery golemy były. No to teraz ciekawe, czy będzie golem z kości.
Krwawy.
To jest, kurde, dobry pomysł.
Podejrzewam, że będzie jakiś błyskowy golem. Tak, tak coś czuję.
Mm, albo
Albo jakiś, nie wiem, czy nie, błyskowy, ognisty to nie będzie, tak? Bo ognistego nie mieliśmy.
ognistego, no nie może być.
No, ciekawy jestem.
Nie będzie też trucizn, nie będzie też golema z trucizny, no bo ten nasz nekromanta nie będzie, uwaga, miał trucizn.
Tak. No to nie, błys-, błyskowy golem to będzie must have, na pewno. Naprawdę, czuję, że będzie błyskowy golem.
Mm. Golem z kości, golem krwawy, błyskowy, no to to już mamy trzy, jeszcze dwa. Ktoś z widzów może pod filmem niech napisze jakie.
Piszcie komentarze, jakie golemy, jakie przy-, czu-, czujecie, że będą golemy.
Dokładnie.
Dobra, przelecimy dalej, tak żeby nie przynudzać, mam dwadzieścia siedem minut. Golemy, e, klątwy. Klątwy u nekromanty, słuchajcie. E, nekromanta będzie mógł rzucać klątwy. I klo-, każda klątwa będzie coś tam robiła, prawda?
Dokładnie.
Bufowała team, nerfiła moby, whatever.
Mamy klątwę już zapowiedzianą jedną, która będzie wysysała życie z mobów, a dawała je nam i naszemu party, tak więc szykuje się mały...
Necro Healer coming!
Dokładnie. Bardzo mnie to cieszy, że właśnie będą różne opcje, że mam nadzieję, że będzie można zrobić z D P S-a też nekromantę.
To jestem tego prawie że pewny, że nek-, nekromanta będzie Z D P S-em. Jako support, nie jako klątwy po prostu.
Hmm?
Będzie się budować nekro pod klątwy i jeżeli będzie rzeczywiście taka runa, która po prostu będzie wysysać życie z przeciwników i je wsysać teamowi, no to to będzie czysty healer. Jestem tego pewny. Plus to będzie mobilny healer. Nie będzie musiał stać w miejscu, po prostu będziemy mogli tym nekro biegać, po prostu yy, rzucać klątwy na każdym mobie, tak?
Mhm.
Biegać po mapie i narzucać te klątwy na moby.
Dokładnie.
I każde moby, które będą przychodzić do teamu, będą leczyć przeciw naszych towarzyszy. Podejrzewam, że każda klątwa będzie miała swój zasięg działania, także to nie będzie tak, że na, wchodzicie na rifta, bie, pie, pierwszy biegnie nekro na rift, yy, rzuca klątwy na wszystkie moby na danym florze i team ma full życia cały czas. Podejrzewam, że na pewno klątwy będą miały swój zasięg. No. No i co jeszcze o tych klątwach powiesz? Podoba ci się te, podobają ci się te klątwy?
E, tak, wiesz, no jeżeli będzie można w, w, takiego właśnie supporta zrobić, takiego debuffera albo właśnie healera z niego, no to, to by było super. W tym momencie, kiedy jest ta szafa w grze, ta szafa, jak ona się nam nazywa, zbrojownia, e, to naprawdę ja będę się cieszył jak dziecko móc zmieniać, wiesz, różne, bawić się w różne buildy i tak dalej, bo wcześniej to bym musiał, wiesz, mieć pięciu tych nekromantów i, i w każdym miał inny set i przerzucać te ringi i to wszystko.
Zbrojownia.
Teraz to bym, będzie wyglądało naprawdę fajnie i przyjemnie. Wiesz, ja polecę w e, healerze, ktoś, reszta poleci w dipsach, a teraz zobaczymy inaczej. Może ja polecę tak, a reszta tak. To będzie naprawdę, naprawdę przyjemne. No i jeżeli już jesteśmy przy nekromantach, to mamy model kobiecy nekromantki, która wygląda naprawdę super.
Tak, model nekromantki. Tak, tutaj już fajnie pokazałem. Drużyna rośnie w siłę, model nekromantki. No i powiem, nie wygląda najgorzej. Tak, włos, włoski do, włoski do ramion.
O, czy jesteśmy bardzo blisko. Wygląda jak ta, jak decha, tylko że siwa, nie?
Typowo białe.
Troszeczkę.
Taka siwa, nie? No.
No.
No dobra, przyszłość nekromantów, szybki rzut oka. Wiemy, że umieracie z ciekawości i chcecie się dowiedzieć, kiedy będziecie mogli zagrać nekromantami. Cena oraz data premiery jeszcze nie ustalona. Od razu mówię, bo też mnóstwo pytań jest na ten temat. Nie znamy ceny, nie znamy, kiedy to wyjdzie. No i co? Dwa słowa podsumowania. Xazax.
Czekam, jaram się.
Myślę, że tyle też mogę powiedzieć. Naprawdę, pogadaliśmy sobie troszeczkę, dwadzieścia pięć minut, żeby wam dłużej już nie zanudzać. Spodziewajcie się u mnie, zarówno jak i u Xazaxa, streamów. Jeżeli oczywiście dostaniemy dostęp, to spodziewajcie się wszelakich nagrań, omówienia, umie-, omówienia dokładnych umiejętności nekromanty, omówienia buildów, streamy z gameplayów. Wszystko, wszystko będzie, wszystko będzie.
Wszystko, wszystko. Wyeksploatujemy go masakrycznie.
Także tak. I oczywiście, jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie tego materiału, bety, nekromantów, coś przeoczyliśmy, pamiętajcie, od tego są komentarze, piszcie, na pewno odpowiemy. Jeżeli spodobał wam się tego typu odcinek, takie pogadanki, a ja tutaj sobie w tle manipulowałem yy, o informacjami, o czym my w, my w ogóle mówimy, dajcie lajka. No i jeżeli ogólnie materiały się podobają, rzućcie subkiem, już niedługo dwa tysiące, będzie na pewno jakiś specjal z mojej strony, z tejże okazji.
Uuu, nie mogę się doczekać.
No i zajrzyjcie na kanał Xazaxa, który jest pode mną. Tam też są materiały odnośnie Diablo. Dużo i ciekawie. I tyle. Trzymajcie się, piona, dzięki Xazax za obecność.
Dzięki tobie również za zaproszenie.
I cóż, widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że już z Diablo trzy z Necro. Piona, do zobaczenia.
Hej.
Szczała.